Moi drodzy, tutaj średniej też nie zrobię. Samochody też się wleką 30 na godzinę, 20. To jest Kraków, więc no niestety muszę wyjechać do momentu, kiedy nie będzie korków, bo inaczej nie mam szans. Poboczem trochę śmigam. Zaczynamy wyzwanie. Arkadiusz Tylkowski, trzymaj się ciepło, bo wiesz, że cię pobiję. Dojechałem do miejsca, gdzie już nie ma korków ani świateł. Poczekam tylko, aż przejadą samochody. Jeszcze jedzie bus. Startuję aplikację i lecę. Lecimy, kurde. I start aplikacji.
15 minut 50 sekundy. Czas OKROŻDNIA 1 minuta 50 sekundy. DNIA 1 minuta 55 sekundy. Prędkość okrążenia 34.
Niestety muszę się zatrzymać. Stracę średnią, ale złapałem skurcz.
Autopauza.
Jak tam dane? Nie zobaczę tak. Chyba przesadziłem. 33,6. W tej chwili 14,61. Ale nie poddam się. 2 minuty 3. Skurcz puści i postaram się jechać po prostu bardziej lewą nogą niż prawą. Albo sobie troszkę siodełko spuszczę. Może wtedy mniej będę napinał mięsień. O! I tak będzie chyba dobrze. Ło Boziu. A. Myślicie, że starczy na skurcz? Że mogę już jechać? Zobaczymy. Ale średnią już opuszczę. Chciałem 34 osiągnąć.
Więcej niż ustawiono automatycznie.
Mamy to!
Minuty 9.
Leci długo. Sorki, stoisz tu chwileczkę, minutkę? Mogę zostawić rower? Super, dzięki. Super, dzięki. Coś pomóc, czy wszystko ok?
A ma pan większą pompkę?
Jak pan ma większą pompkę, to tylko...
Mamy takie gówno.
O.
A, ma pan szerszy tłok, rzeczywiście.
Szerszy będzie tłok i ona chyba trochę więcej pompuje, chociaż... <laughs>
No właśnie widać, że się pan nie pierdoli. Powodzenia.
Powodzenia, proszę. O. O.